Kochani, mamy środę i zobaczmy sobie. Czekajcie, tylko sobie przełożę. Coś mi tu jeszcze... Nie. Dobra. Jaka runa dla nas na dzisiaj? Co na środę? O, i mamy kenaz, czyli było wczoraj zimno, a dzisiaj ogniście, tak? Wczoraj mieliśmy lód, a dzisiaj mamy ogień. Ogień w postaci kenaz. Namiętność, ciekawość, kreatywność, pasja, rozwój, dostrzeganie niewidzialnego. To wszystko może być dzisiaj naszym udziałem. Ciekawa jestem, co dzisiaj zobaczymy, co dzisiaj dostrzeżemy. Jeśli moglibyście mi później w komentarzu na wieczór czy wieczorem napisać po prostu, co dostrzegliście przy kenaz, byłabym wdzięczna. Jest to też runa jasnowidzenia, więc może tutaj też takie rzeczy się pokażą. Pamiętajcie, że kenaz oświetla. Kenaz jest tym kagankiem. Dla mnie jest to też runa nauczycieli, którzy niosą ten kaganek oświaty i jakby oświetlają też drogę innym, tak? Ale tutaj też mogą wpaść Wam fajne pieniądze, albo możliwość dorobienia sobie czegoś, albo no takie ekstra po prostu pieniądze, albo jakieś takie zlecenia. A dla niektórych z Was może pojawić się osoba, z którą zechcecie wejść w romans, więc też to jakby zostawiam dla Was. W każdym razie namiętność, kreatywność i pasja we wszystkich aspektach naszego życia będą nam dzisiaj towarzyszyć i warto trzymać oczy otwarte, żeby nie przegapić czegoś fajnego. Także kochani, cudownej środy. Pa.